Czym jest seksualność? Dla wielu to wcale nie jest takie oczywiste. To nie jest wcale takie proste pytanie. Nie zdajemy sobie sprawy, czym ona jest w nas. Ogromna większość z nas myli to z seksem. <clears throat> Kiedyś uśmiałem się, ktoś mówił mi, że przeczytał opinię, że Grzesiu w boskiej seksualności to potępia seks. <clears throat> Nic bardziej mylnego. Dzielę się tam postrzeganiem we mnie, czym seksualność jest. Kochani, ona jest złotym runem, po które przybyły tu inne światy. Ona jest skrzynią złota, na której siedzisz jako żebrak. Jak w tej przypowieści, że całe życie siedział żebrak na skrzyni złota, aż przyszedł ktoś i zapytał go, a co masz w tej skrzyni, na której siedzisz? Nie wiem, bo nigdy tam nie zajrzałem. I to zajrzyj. I tam było złoto. Ten żebrak nie wiedział, że jest niezwykle bogaty. Kochani, jest to przypowieść, ale banalna, ale my tak banalnie się zachowujemy. Zagubiliśmy wibrację tworzenia. Zagubiliśmy kreację. Kreacja jest nieskuteczna. Ktoś mi powie, Grzesiu, nie potrafisz materializować złota. A ja wiem, że potrafię wszystko. I ty potrafisz wszystko. Ale to wynika wszystko od pracy, od podstaw, bo mamy nauczyć się tworzenia, mamy nauczyć się odpowiedzialności za nasze tworzenie. Mamy ponownie nauczyć się miłości, a naprawdę przypomnieć. A kopulacja stojąca poniżej wszelkich światów zwierzęcych codzienna nie jest miłością, nie jest seksualnością, jest wypaczeniem, jest marnotrawstwem potęgi stwórczej w nas i spożytkowaniem jej dla innych światów. Jest pokarmem dla bytów astralnych, dla demonów, którymi przenikasz siebie, które cię otaczają, które dają ci żądzę, które wnikają w ciebie, kiedy zbliżasz się do kobiety, kiedy mówią ci weź narkotyk, weź alkohol, weź papieros, abyś obniżył swoje wibracje, aby ten demon, ta energia, ten byt mógł się dobrze usadowić tobie i mógł doświadczać Z kobietą, z którą jesteś, z mężczyzną, którym jesteś, abym mógł czerpać z twoich energii. Te byty nie potrzebują nawet doświadczać, bo oddajesz im swoje ciało, bo obniżasz swoje wibracje, bo obniżasz wibracje ciała, bo ignorujesz energetykę twego ducha, energetykę istoty miłości, bo przyjmujesz tylko programy. Zapominasz o seksualności, masz jej wypaczony obraz, programujesz się poprzez podświadomość, poprzez obrazowość telewizji, która programuje pornografię. Nawet tego nie zauważasz, jak fałszywymi obrazami wprowadzana jest w ciebie nisko wibracyjna energetyka, jak obrazy tworzą w twojej świadomości zwyrodnienia seksualne. I tak otwierasz się na demony, na byty, które zaczynają rządzić twoim światem, które naprawdę biorą w posiadanie twoją kobietę, z którą jesteś, i czerpią jej energetykę. Dlatego jesteś tak manipulowany, bo nie podnosisz twojej mocy. A podniesiona twoja stwórcza moc do serca powoduje, że wraca w tobie świadomość, powoduje, że kiedy potrafisz ją kumulować, kiedy już nie okradasz siebie z tej mocy, kiedy nie oddajesz ją demonom, kiedy czujesz, że ona jest w twoim duchu, a spotkanie seksualne z kobietą czy mężczyzną wynika z czystej miłości i jest czystą wymianą, bo kochasz siebie, bo już nie trwonisz energii, nie pozwalasz siebie okradać. Stajesz się potęgą zjednoczenia dwojga serc, w których to dosłownie dopełniacie siebie, w którym stajecie się potężnym zespoleniem namnażającym właśnie tę energię, ale jest to czysta miłość. Kiedy otwierasz się na to, nie dziw się, że twój partner odejdzie, że twoja partnerka odejdzie, że odejdzie pasożyt, bo twoje serce, twoje światło, twoja energia nie będzie z nim spójna. Odczuj, że go kochasz, swojego partnera. Odczuj głęboką miłość. Poczuj, że dajesz tyle, ile bierzesz, ile on ci daje, że to jest jedność miłości. W ten sposób mu pomagasz, dajesz szansę nauczycielowi wznieść się wraz z tobą lub odejść, bo miłość nigdy nikogo nie zatrzymuje, ale i ty nie zatrzymujesz siebie programami, że przysięgam swojemu partnerowi, partnerce na śmierć, na ołtarzu śmierci, że nigdy cię nie opuszczę.
Ukochany, dojrzyj to teraz, głęboko połącz się w swoim sercu i odczuj, że tak właśnie zbezcześciłeś życie, że tak właśnie zbezcześciłeś miłość, którą jesteś, bo złożyłeś ją na ołtarzu śmierci i tak przekierowałeś swoją moc, aby płynęła poprzez śmierć. I tak bezcześcisz kobietę, córkę ziemi, z którą jesteś. Tak bezcześcisz syna ziemi, który przybył jako twój nauczyciel, a naprawdę stał się panem ciemności, bo demony tak głęboko go opętały i przybyły po sedno życia, którym ty jesteś jako kobieta, jako stwórcza siła, aby czerpać ciebie, aby mogły rozmnażać się demony, aby mogły pobierać ciebie demony, aby zapłodnienia nie były poprzez mężczyznę, ale poprzez Pana tej rzeczywistości, poprzez jedność czarnego świata, który naprawdę doświadczał z tobą seksualności. Ukochany, wszystko, co widzisz oczyma człowieka, wygląda inaczej. To nie w tym rzecz, że ja to wszystko potępiam, że obnażając chorą seksualność, że ją potępiam, bo sam ją doświadczyłem. Gdybym nie doświadczał, nie wiedziałbym, o czym mówię, nie czułbym, o czym mówię, że nie wiem nic na ten temat. Właśnie o to chodzi, bo uwolnionym umysłem mogę posługiwać się świadomością serca, mogę mówić na każdy temat, mogę mówić Ci o seksualności, mogę mówić Ci o każdym Twoim doświadczeniu, o Twoim życiu, o Twoich wcieleniach, o tym, co Ciebie blokuje. Ale moje serce w żaden sposób nie rozwiąże Twoich problemów, bo są to Twoje lekcje, które obrałeś i Twoje rozwiązania to tak, jakbym podał Ci rozwiązania tego, co będzie na maturze. Naprawdę przeczyłbym Twojej doskonałości. Powróćmy do seksualności. Powróćmy do potężnej mocy, do uświadomienia, do przyjęcia tej prawdy, że jest to potężna moc we mnie. I ja ją tworzę, ja ją namnażam. Ja nie pozwalam już okradać siebie partnerowi, który w sposób dozowany zezwalał na moją duchowość, abym się wznosiła, aby on się nakarmił. Naprawdę w głowie mówiły mu to demony, które zgadzały się na to, <clears throat> bo więcej dostawały, bo stawała się krową żywicielką niezwykle wydajną. Kiedy to sobie uświadamiasz, nie dziw się reakcjom, które ciebie spotkają. Bądź na nie gotowa, bo tylko jeśli masz zwątpienia, stworzysz sobie dosłownie Sprzężenia zwrotne, bolesne doświadczenia. Odczuj, że jesteś gotowa na prawdę i nie masz wątpliwości. W ten sposób poczujesz, że nikt nawet nie będzie próbował ciebie zatrzymać, że idziesz dalej, że się wznosisz, a twoja seksualna moc, którą wznosisz do serca, staje się potężną kompresją, kondensacją mocy. Rozpoczynasz odczuwać, że to, co czujesz w sercu, po prostu się dzieje, po prostu to tworzysz, że czujesz rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałaś, że podnosząc swoją seksualność, czujesz, że wiesz, że doświadczasz niezwykłej świadomości. Można by było napisać takie równanie. Energia seksualna to się równa świadomość. Im potężniejsza energia seksualna, tym potężniejsza świadomość, bo świadomie ją wnosisz do serca, świadomie ją podnosisz, świadomie ją kondensujesz. A będąc partnerem, będąc partnerką, <clears throat> już nie pozwalasz siebie okradać. Wznosicie ją świadomie, z miłością. Czynicie to z miłości i w nowym pięknie, które odnajdujecie. Nie doświadczania seksualności poprzez programy, poprzez ciarki, poprzez podniecenia, bo naprawdę były to programy, aby doprowadzić was do siebie, abyście kopulowali. Za moment te same programy wyłączały się i napierały, abyście już po miesiącu się rozwiedli, że to jest pomyłka. A ty mówiłaś, że to jest miłość wielka, że to jest wielkie, wielkie zauroczenie, że jest to wielka zmysłowość. I tak sama stwierdziłaś, że to wynikało jednak z umysłu, że świat umysłu jest iluzją, jest programem. Dlatego teraz jesteś świadomy, że aby kierować się na serce, bo to serce nie jest pompą, to serce jest wehikułem w czasie i przestrzeni. Czujesz, że tworzysz i czas, i przestrzeń, i czas na te doświadczenia, w których jesteś. Czujesz, że naprawdę nie ma czasu, że to jest tylko takie poczucie w tym doświadczeniu, w którym doświadczałeś człowieka, ale też decydujesz, że ty tym człowiekiem nie jesteś, doświadczyłeś go tylko i teraz idziesz dalej. <clears throat> Jak to uczynić? Podnosząc swoje wibracje, podnosząc twórczą moc. Inaczej jesteś tylko papugą, która powtarza mantry, a naprawdę nic nie tworzy. Naprawdę nic w twoim życiu się nie zmienia. Naprawdę nie odnajdujesz swojej drogi i tylko Stajesz się wyznawcą innej religii, wyznawcą ezoteryki, w której zgłębiasz wciąż nowe książki, nowe fora internetowe, nowe kursy, a twoje życie pokazuje ci, że jednak się mylisz. Pokazuje ci, że jesteś <clears throat> ubogi, że pozwalasz siebie okradać. Odczuj, że to kończysz, że moc twórcza jest wielką iskrą, w której rozbłyskujesz z twórczym ogniem, że jesteś mocą miłości, że jesteś mocą Ojca w tobie, że jesteś mocą Matki w tobie, że łączysz obydwa te pierwiastki i jest to niezwykły zapłon ziemi, że jest to połączenie dzieci ziemi, że tak łącząc się świadomie sercami dokonujecie wielkiego rozbłysku i uwolnienia ludzkich zmysłów, ludzkiego wzroku, słuchu, węchu, zapachu, którymi widziałeś świat poprzez tego programy. Odnajdujesz w sobie, podnosząc świadomość, podnosząc moc, swoje nowe walory, nowe postrzegania, nową percepcję. Dziwisz się i radujesz, <laughs> jak nie mogłeś tego dotąd nie widzieć, jak mogłeś nie poznać dotąd tak cudownego uniesienia, tak spontanicznego, pięknego świata, który doświadczasz teraz z kobietą, którą stworzyłeś, z mężczyzną, którego uwolniłaś w sobie, któremu nadałaś kształt, wygląd. Już nie szukasz w iluzji swojego bliźniaczego płomienia, na który kierowała ezoteryka, bo czujesz, że to ty jesteś tym płomieniem, że ty jesteś rozdzieleniem ognia naprawdę twego żywotnego światła i z tego wynika mężczyzna i jest nim ten, który się jawi lub rozświetla się ta prawda i on odchodzi, bo zmienia się sceneria, przestaje grać rolę, a wampir, który żył twoim kosztem, rozsmakował i woli poszukać sobie innej ofiary. Ale ty czujesz, że jesteś wolna, że miłość zawsze była w tobie wolna, <clears throat> że miłość w żaden sposób nikogo nie zatrzymuje. Dlatego ty też nie zatrzymujesz nikogo, idziesz dalej, nikogo nie obwiniasz, nikogo nie osądzasz, choć dostrzegasz prawdę <clears throat> każdego doświadczenia, w którym jesteś. Kocham Cię.